Dziękuję bardzo. Dziękuję też za to wyróżnienie, że mogę tutaj tak w znakomitym gronie e, powiedzieć parę słów w tym wyjątkowym dniu. Ja się tu oczywiście zgadzam ze słowami e, ministry, e, że powinniśmy i pewnie też wszyscy, jak tu siedzimy, jesteśmy, e, zgadzamy się co do tego, że e, Dzień Ziemi powinien być e, dla nas wyznacznikiem okrągły rok i staramy się tak żyć i wszyscy nawzajem siebie do tego zachęcamy, żeby myśleć o tym, że nie ma planety B i nie jest to tylko slogan wygłaszany przez może dosyć e, niektóre, dla niektórych skrajne środowiska, lecz po prostu taka jest rzeczywistość i ta dbałość o tą planetę, o tą naszą ziemię, o środowisko, o ochronę klimatu, to jest nasze po prostu być albo nie być. Natomiast jako posłanka, która już drugą kadencję zasiada w Komisji Ochrony Środowiska, ja widzę te zmiany na lepsze i naprawdę ja mam świadomość, jak wiele jest do zrobienia, o czym też w tym wystąpieniu mówiła pani ministra, ale muszę Państwu powiedzieć i mówię to tak naprawdę z tego mojego zielonego serca, z głębi tego zielonego serca, że ja naprawdę czuję tą różnicę w przekazie, czuję różnicę, że wreszcie osoby, które do nas przychodzą ze strony rządowej na te, w ogóle, że przychodzą, bo to też był e, przez cztery lata minister Moskwa się nie pojawiła ani razu, byli wiceministrowie, ale ani razu nas nie zaszczyciła swoją obecnością. Już w ciągu ostatniego pół roku pani ministra była kilka razy. Więc to już jest też ta różnica, ale też ja czuję, że wreszcie w ministerstwie są osoby, które chcą chronić środowisko, które, że wreszcie ta nazwa Komisja Ochrony Środowiska to jest, my idziemy w tym samym kierunku. Jest mowa o tym, wiemy, ile mamy do zrobienia, jeżeli chodzi o jakość wód. Wiemy, ile mamy do zrobienia, jeżeli chodzi o odbudowę e, polskich lasów. Wiemy, ile mamy do zrobienia e, właśnie o parki narodowe i, i jakby oczekujemy tego, że te nowe parki narodowe będą powstawać. I to wszystko teraz nie myślimy, czy to robić, albo nie myślimy, jak to zniszczyć. Na szczęście już nie ma tej, tej rozmowy, czy to w ogóle jest nam potrzebne, a właściwie to po co w ogóle te, te rzeki, te rzeki to właściwie mogą być tylko w infrastrukturze i nic więcej nie jest potrzebne. Nie. Właśnie wreszcie jest to myślenie takie, jak ochronić przyrodę, jak ochronić klimat, jak ochronić środowisko i, e, i myślę, że wy dzisiaj tutaj będziecie też wypracowywać także dla nas, bo to, co jest wielką wartością takich wydarzeń, to jest właśnie to, że my możemy też czerpać z tej waszej eksperckiej wiedzy. I ja bardzo często, zresztą te osoby, które miały okazję ze mną współpracować osobiście, to wiedzą, że właśnie we współpracy z N G O sami, z organizacjami pozarządowymi, Z ekspertami powstają najlepsze projekty ustaw, takie, które są z korzyścią dla wszystkich obywatelek i obywateli. Też liczę na to, że właśnie dzisiaj będziemy mogli skorzystać z takich pomysłów i z takich rozwiązań. Ale muszę poruszyć też trudniejszy temat, bo jako posłanka Zielonych, mam nadzieję, też zresztą widziałam agendę, więc pewnie ten temat też się tu będzie przewijał. Wiem, jak bardzo potrzebne jest przyjęcie i zaakceptowanie przez Polskę prawa o odbudowie przyrody. Jako posłanka Zielonych w pełni popieram tę deklarację, popieram ją w interesie naszym, nawet narodowym bym powiedziała, bo jeżeli chcemy w ogóle mówić o, o ochronie przyrody za, żeby mieć co w ogóle jeszcze chronić za kilka dekad, to musimy już myśleć o tej odbudowie przyrody dzisiaj, teraz w Europie. I bardzo apeluję także w rozmowach takich mniej formalnych do moich koleżanek, ko- kolegów, polityków, polityczek, do tego, abyśmy rozmawiali i nie bali się fake newsów na temat prawa o odbudowie przyrody. I ja wierzę też, tutaj apel też do Państwa, do ekspertów, którzy wiedzą, że to jest dla nas szansa. Tu nie ma ani grama zagrożenia. Tu, to może nam tylko pomóc ochronić i odbudowywać kapitał cenny przyrodniczo. I też y, mówcie nam o tym. Im silniejsza też będzie głos z waszej strony, jakie to jest ważne, tym trudniej będzie politykom bać się tego. I mam nadzieję, że takie wydarzenie jak dzisiaj e, przyczyni się do tego, że e, będzie bliżej do tego prawa o odbudowie przyrody i tego wam, sobie i całej planecie życzę także w tym ważnym dniu i z okazji tego święta. Dziękuję bardzo.